Student T V, Koło Szachowe, Zespół Muzyczny Akademia Wychowania Muzycznego. Studenci mają możliwość podjąć naukę za granicą, przystępując do programu Erasmus plus, gdzie zdobywają międzynarodowe doświadczenia i spełniają swoje marzenia. Zapraszamy na naszą stronę internetową, kanał YouTube oraz profil na Facebooku i Instagramie. Śledźcie nas na bieżąco i odkrywajcie nasze atuty. Na pierwszy rzut oka nasza uczelnia nie różni się niczym szczególnym od innych uczelni w Polsce. A jednak jest coś, co nas wyróżnia. To energia. Energia młodych ludzi. Nasza Akademia Wychowania Fizycznego w Białej Podlaskiej to nowoczesna uczelnia o magicznej atmosferze. Turboenergia, którą gromadzą tutaj studenci i pracownicy uczelni, jest efektem tego, że jest to uczelnia typu kampusowego. To znaczy, że wszędzie jest blisko. Usytuowanie kampusu na dwunastohektarowym terenie jest naprawdę oszczędne czasowo, a przede wszystkim finansowo. Studenci nie potrzebują korzystać z komunikacji miejskiej, aby dotrzeć na zajęcia. A jak już o finansach mowa, to warto wspomnieć o wysokich programach stypendialnych i dopłatach do nowoczesnych akademików, wyposażonych we wszystko, co jest potrzebne każdemu aktywnemu studentowi. Nowoczesne obiekty sportowe, laboratoria, pracownie naukowo-dydaktyczne pozwalają studentom na ich rozwój pasji oraz zainteresowań, a przede wszystkim wnoszą na rynek edukacyjny zupełnie nową i wyjątkową jakość. Uczelnia kształci przyszłych przedstawicieli służb mundurowych, nauczycieli wychowania fizycznego, trenerów różnych dyscyplin sportu, instruktorów sportów walki, piłki nożnej, trenerów personalnych i menadżerów e-sportowych, specjalistów z zakresu fizjoterapii, kosmetologii i terapii zajęciowej. Tu oprócz licencjata czy tytułu magistra można uzyskać uprawnienia instruktorskie z dietetyki w sporcie, żeglarstwa deskowego, narciarstwa, wybranego sportu walki czy tańca. To, co nas wyróżnia, to klub sportowy A Z S A W F Biała Podlaska. Studenci trenują w takich sekcjach jak pływanie, piłka ręczna, piłka siatkowa, lekkoatletyka, podnoszenie ciężarów, koszykówka czy badminton. Zawodnicy zdobywają medale na największych sportowych imprezach w kraju oraz za granicą. Podczas godzin samokształcenia studenci mogą bezpłatnie korzystać z obiektów sportowych. Warto wspomnieć, że okres studiów to również czas dobrej zabawy, a o nią nie musicie się martwić. Tutaj żaden student nie będzie się nudzić, a dopilnuje tego Rada Samorządu Studentów, organizując cykliczne turnieje sportowe, koncerty akademickie, maratony pływackie, wybory Miss i Mistera A W F oraz Juwenalia.
Ważne miejsce w życiu kulturalnym studentów zajmuje Zespół Pieśni i Tańca Podlasie. Tancerze zespołu wyjeżdżają na międzynarodowe festiwale taneczne na całym świecie. W działalności uczelni funkcjonuje wiele organizacji studenckich i kół naukowych, między innymi Telewizja Studencka Student T V, Koło Szachowe, Zespół Muzyczny Akademia Wychowania Muzycznego. Studenci mają możliwość podjąć naukę za granicą, przystępując do programu Erasmus plus, gdzie zdobywają międzynarodowe doświadczenia i spełniają swoje marzenia. Zapraszamy na naszą stronę internetową, kanał YouTube oraz profil na Facebooku i Instagramie. Śledźcie nas na bieżąco i odkrywajcie nasze atuty. Na pierwszy rzut oka nasza uczelnia nie różni się niczym szczególnym od innych uczelni w Polsce. A jednak jest coś, co nas wyróżnia. To energia. Energia młodych ludzi. Nasza Akademia Wychowania Fizycznego w Białej Podlaskiej to nowoczesna uczelnia o magicznej atmosferze. Turboenergia, którą gromadzą tutaj studenci i pracownicy uczelni, jest efektem tego, że jest to uczelnia typu kampusowego. To znaczy, że wszędzie jest blisko. Usytuowanie kampusu na dwunastohektarowym terenie jest naprawdę oszczędne czasowo, a przede wszystkim finansowo. Studenci nie potrzebują korzystać z komunikacji miejskiej, aby dotrzeć na zajęcia. A jak już o finansach mowa, to warto wspomnieć o wysokich programach stypendialnych i dopłatach do nowoczesnych akademików, wyposażonych we wszystko, co jest potrzebne każdemu aktywnemu studentowi. Nowoczesne obiekty sportowe, laboratoria, pracownie naukowo-dydaktyczne pozwalają studentom na ich rozwój pasji oraz zainteresowań, a przede wszystkim wnoszą na rynek edukacyjny zupełnie nową i wyjątkową jakość. Uczelnia kształci przyszłych przedstawicieli służb mundurowych, nauczycieli wychowania fizycznego, trenerów różnych dyscyplin sportu, instruktorów sportów walki, piłki nożnej, trenerów personalnych i menadżerów e-sportowych, specjalistów z zakresu fizjoterapii, kosmetologii i terapii zajęciowej.
Wszystkich przybyłych gości na dzisiejszy turniej. Pana prezydenta Michała Litwiniuka, panią dyrektor Iwonę Jarocką, wszystkich uczniów i nauczycieli bialskich szkół, a przede wszystkim zawodników i zawodniczki.
Dzisiejszy turniej to nie tylko zmagania sportowe, podczas których szkoły będą mogły sprzedawać swoje wspaniałe drużyny, ale przede wszystkim możliwość wzajemnej rozgrywki, integracji i wymiany doświadczeń na boisku. Chcemy, aby ten już coroczny cykl turniejów wpisał się na stałe do bialskiego kalendarza wydarzeń sportowych, żeby nie tylko sze- szerzył sport jako wartościową formę spędzania wolnego czasu, ale przede wszystkim pokazał, czym jest współzawodnictwo i sportowy duch walki na boisku. O zabranie głosu poproszę pana prezydenta Michała Litwiniuka.
Szanowna Pani Dyrektor, drogie Panie i Panowie profesorowie, ci wspaniali nauczyciele W F u, którym chce się biegać po całej szkole ze swoją wspaniałą młodzieżą, byście mieli okazję i frajdę tak fajnie rywalizować i, jak pięknie podkreślił to Pan Przewodniczący, yy, integrować się ze sobą nawzajem. Szanowny Panie Przewodniczący Młodzieżowej Rady Miasta i koleżanki i koledzy z naszego wspierającego dorosły, stary samorząd miejski organu i nasze drogie zawodniczki i zawodnicy. Trzymamy codziennie kciuki za Wasz dobry, sportowy rozwój. Z podziwem patrzymy na tych najbardziej wysportowanych z Was, a takich właśnie goszczą dzisiaj progi e, ekonomika, bo stanowicie wspaniały przykład dla swoich koleżanek i kolegów. Więc grajcie też z ochotą z tymi słabszymi, z tymi, którzy na co dzień nie trenują, bo w ten sposób właśnie szerzycie to piękne pojęcie kultury fizycznej. Pozwolę sobie na taką osobistą refleksję. Pamiętam czasy, w których regułą w szkole było to, że brak kultury fizycznej, czyli tego właściwego wychowania i edukacji, powodował, że młodzi ludzie na przykład w swetrach przychodzili na zajęcia z wychowania fizycznego. Pamiętajmy o tym, że kultura człowieka jest wielowątkowa. Pewnie nikt nie wątpi, że jednym z jej kluczowych elementów jest kultura osobista. A przecież pojęcie kultury fizycznej jest kluczowe. Ono obejmuje tak ważne aspekty naszego codziennego funkcjonowania, jak na przykład higiena, ale też ogólna sprawność organizmu. Do znudzenia przy każdej podobnej okazji powtarzam, w zdrowym ciele zdrowy duch. Trzymamy kciuki za to, żebyście pozdawali te egzaminy maturalne wzorowo. Życzymy Wam tej osobistej satysfakcji, szansy na życiowe, osobiste sukcesy.
Ale to wszystko jeszcze za mało, bo żebyście się życiem mogli cieszyć. I wy, i ci, dla których w życiu będziecie osobami ważnymi i najważniejszymi, to musicie być zdrowi. A jest jedna jedyna droga do tego, żeby tak w przyszłości było. Aktywność ruchowa. To pięknie, gdy odnosicie sportowe sukcesy, ale te są udziałem tylko tych najlepszych. Natomiast wszyscy bezwzględnie powinniście po prostu się ruszać. Dlatego ufam też, że ci, którzy dzisiaj na boiskach nie wystąpią, dadzą czadu jako kibice na trybunach. Niech się trzęsą. Bawcie się pięknie. Brawa dla Młodzieżowej Rady Miasta za taką fajną aktywizację naszego szkolnego środowiska. Powodzenia!
O zabranie głosu poproszę panią dyrektor Iwonę Jarocką.
Dzień dobry, witam Państwa w Zespole Szkół Zawodowych numer jeden w Białej Podlaskiej. Dzisiejsze wydarzenie, tak jak tutaj zostało powiedziane, jest zorganizowane przez Młodzieżową Radę Miasta. Dziękuję za zaproszenie do współpracy. I tak jak powiedzieli moi przedmówcy przed chwilą, dzisiejsze wydarzenie to nie tylko rozgrywki sportowe, ale myślę, że święto wspólnoty, współpracy i pasji, która tak pięknie dzisiaj nas wszystkich połączyła. Życzę Państwu wielu emocji sportowych, dobrego kibicowania.
Pragnę podziękować wszystkim sponsorom, a przede wszystkim panu prezydentowi Michałowi Litwiniukowi, który objął swoim honorowym patronatem cały cykl turniejów sportowych i umożliwił nam rozgrywanie wszystkich turniejów na naszych wspaniałych bialskich halach. Proszę o brawa. Dziękuję Urzędowi Miasta Biała Podlaska, nauczycielom, dyrekcji i uczniom Zespołu Szkół Zawodowych numer jeden w Białej Podlaskiej. Dziękuję Młodzieżowej Radzie Miasta Biała Podlaska i, czwa- i czwartemu Liceum Ogólnokształcącemu w Białej Podlaskiej za udział.